Cześć widzowie, ja jestem w drugiej części odcinka, nie wiem czemu wywaliło mi nagrywanie. Mniejsza z tym, obrabowaliśmy jeszcze jedno takie, ja nie wiem kiedy to się wyłączyło, więc nie będę teraz wam w stanie powiedzieć, co się działo przez ten czas. Farma bardzo mocno wyrosła. Ja mam tu wędkę przynęta trójka, dwójka i przynętę 3. Także ja to sobie odłożę. Ej, bo ja zapomniałem, że ja tu mogę łowić ryby. Przecież na farmie. Bo logika Minecrafta jest tak powalona, że przecież nawet w najmniejszym zbiorniku wodnym można łowić ryby. Nie wiem czemu. W każdym razie zbiorę sobie teraz plony. Cyk, sieję z powrotem. Te nasionka może zbiorę ze sobą. No chociaż nie jest w sumie tego tak dużo, jak myślałem. 11 pszenicy. Ale na tej będzie się działo. O, na tej farmie to dopiero będzie. No i tu jest dużo. Jak tam, Jachu, gdzie jesteś?
Dalej tutaj na takim brzegu wyrzucam niepotrzebne itemki.
Podpłyń trochę, to ja cię wtedy później tepnę. Wow, 51 nasionek.
Aha, ale gdzie ty jesteś? W sensie...
Ja jestem u siebie.
A jestem na środku oceanu.
I znów mi się chce iść.
I nie wiem, w sensie na wyspie.
Kurczę, co ja takiego zjadłem czy wypiłem, że mi się teraz... I nie gadaj, że ja będę musiał zrobić drugie, w sensie mam nieskończone źródełko, ale jeszcze jeden kanał z wodą. Bo nie chce mi się...
Żeby powiększyć farmę.
Nie, nie, bo tam jest taki kawałek farmy, w którym nie chcę, w którym albo nie ma światła, albo nie ma wody. No i tam trzeba będzie dorobić coś. I mam już tak pszenicy ponad. Cyk. Także mega wydajna jest ta farma.
Ja kiedyś będę próbował zrobić automatyczną farmę trzciny cukrowej.
Ale wiesz, że do tego obserwera potrzeba.
Ale wtedy potem jak już zrobię taką farmę, to już będzie mi niepotrzebna trzcina cukrowa, będę miał tak zenchantowaną zbrojkę, że nie będą mi potrzebne książeczki.
To musisz teraz to zrobić.
No wiem. O, wyszedłem na główny ląd.
A skąd wiesz, że główny, a nie jakiś poboczny?
W sensie wygląda na większy.
Dobra, dwa staki trzciny cukrowej i jedziemy z tym. O, czy coś tu jest jeszcze do zrobienia? Dla pieska imię. Pamiętajcie, widzowie. Łapeczka w górę pod filmikiem, bo myślę, że naprawdę był fajny. No i też fajnie, jeżeli byście tutaj zostawili tak. <laughs> Śmieję się. 3 łapki w górę. Bez kitu. No i pamiętajcie, łapeczka w górę, jeżeli wam się spodoba. Ale nie wiem, czy to jest koniec odcinka. No bo w sumie te dwa odcinki trzeba traktować jak jeden, bo wywaliło mi nagrywanie. Czekaj, Yahoo, ukośnik TP. Yahoo do X, X, Mateusz XX.
No. O, jestem.
Dobra, chodźmy teraz przegrzebać ten teren wokół mojej bazy w poszukiwaniu tego wieżowca. Tylko może najpierw chodźmy spać.
Chodź się przespać na początku. Chodź się przespać.
To ja idę do bazy.
Okej, ja tutaj śpię.
No czemu piszesz z?
No bo idę spać.
No ale po co?
Nie wiem. Okej.
XD. Dobra, wychodzę już.
Okay.
Muszę też pomyśleć nad zamontowaniem windy wodnej w mojej bazie. Bo strasznie wolno się tu wychodzi. Ponad dwa...
Windę wodną będę robił na razie w... Zrobię ci windę wodną, jak mi przyniesiesz materiały.
A gościu, wiesz, to jest najlepsze, że ja się wkopałem ponad dwa czanki w ziemię.
Serio?
A teraz spadłem.
Dedłeś?
Nie, i muszę wchodzić jeszcze raz. Nie, bo do wody spadłem. Na szczęście. W sensie, bo wodę sobie tam zbudowałem obok drabinki. I teraz nie zabijam się, jak spadam.
Chyba wiem, gdzie musimy iść.
Gdzie? Chodź ze mną.
No chodź. A gdzie ty?
Ja idę w ciemny las. W sensie, <laughs> jestem w ciemnym lesie.
A ja bym poszedł, ja bym poszedł, wiesz, na bagna.
Ale, no dobra, tylko trzeba byłoby się rozdzielić, bo ja patrzyłem prosto, a trzeba byłoby się rozdzielić na prawo i lewo. Bo tam jedynie nie patrzyłem.
No.
No to ja idę na bagna. Okej?
Ale sam chcesz tam szukać? No dobra, no to ja zaraz do ciebie dołączę.
No to poczekaj. Albo...
Nie, ja już jestem na bagnach. Dobra.
A, okej. To idę do ciebie.
Tylko od innej strony trochę. O, to ja przy okazji skoczę w to miejsce, widzowie, gdzie chciałem skoczyć na początku pierwszego odcinka, czyli no tutaj w bok po prostu. Bo widzę, że tu jest taki płaski teren. To może tam to będzie, ale wątpię, szczerze wątpię.
No.
Tu jest... O, biały konik.
Ujo, ale...
Ej, a ja ci dawałem chyba siodło, nie?
Nie, chyba nie.
Dałem ci.
Dawałeś albo mam w skrzynce koło World Trade Center.
W skrzynce masz. Bo ja jestem pewien, że ci dawałem, gościu, bo ja miałem dwa siodła.
Mhm.
I dwa dla konia.
Ja. Ale tam jest, to są jakieś szkielety. Nie, to owce.
Dynia. Dynia. Dynie były. Może tu gdzieś będzie wioska.
To wiedziałam. Dawaj. Szukamy dalej.
No wiem.
Moim zdaniem to już nie tutaj.
No wiem, wiem. Wiem, że to nie tutaj tak. Chciałem się wdrapać, żeby zobaczyć, co tam jest. Ale dobra, teraz trzeba tam szybko wrócić. No, na sprincie to nawet blisko na sprincie.
No.
Kurczę, w drzewo wbiegłem.
A tam jest jakieś dziury są.
What? Ja tej dziury nie widziałem.
Serio?
No.
Aha.
I'm not kidding you. Czemu ty cały czas tą wodę rozlewasz?
Bo tak jest bezpiecznie.
XD.
No tak.
Ej, skąd ty wiesz, gdzie iść?
Nie wiem. Ja tak po prostu idę na pałę.
No i dobrze idziesz. <clears throat> Tak, dobrze.
Serio?
Idziesz prosto na bagna.
Bagna?
Rzeczywiście.
Dobra, gościu, ja idę w lewo, ty idziesz w prawo.
Dobra.
Jak nic nie będziemy mogli znaleźć przez 10 minut, to spotykamy się.
Dobra.
Tam, gdzie się Pamiętasz, gdzie... Dobra, spotykamy się na kordach. Minus 877, 1123. Ja sobie zapiszę. Minus 877, 1123. Dobra. I idę dalej.
Mhm.
Ale szczerze wątpię, żeby to było tak blisko mojej bazy.
No ja też. Coś tutaj jest za dużo jasnej wody. W sensie za mało drzew.
O, mam tradera!
Serio?
Sprawdzę, jak kitowe rzeczy sprzedaję.
Ja mam kamień. Ja już nie mam kamień.
Sprawdzę, jak 6 emeraldów za niebieski lód lodowcowy.
Serio?
5 emeraldów za sadzonkę ciemnego dębu.
Mamy niebieski lód lodowcowy chyba ze stratek stąd.
3 emeraldy za wodorost, 1 emerald za nasiona buraka, 1 emerald za dynię, 3 emeraldy za fioletowy blok koralowca bąbelkowego.
Mhm. Nie wiem, co to jest koralowiec bąbelkowy.
Bez jaj. O! Gościu! Gościu! Tu jest niedaleko chatka, bo ja znalazłem stację do łowienia ryb, którą ja zbudowałem. Zresztą.
Ty? A ja widzę to, ja to widzę na minimapie.
No, a wiesz, że to ja zbudowałem i nawet nieźle mi wyszło?
Jaki co to jest? Ty, czarny kot, a nie, ja mam bardzo, to jest bardzo blisko w takim razie.
Byczku, byczku, ty chodź tu. Ej, podoba ci się to?
Mega. Ja nawet nie wiedziałem o istnieniu tego.
Bo ja ci mówiłem, bo ja to zbudowałem i patrz, jaki bykowy dach zrobiłem z kominków.
Widzę <laughs>
No. Ej, ja mam dębowe drzewo, to ja mogę to dokończyć. Ja tu już w crafting to zaopatrzyłem, więc spoko.
O, jest, działa.
I zrobiłem tam taki ładny podeścik, w sensie takie, żeby to wyglądało realnie, realistycznie, to tu zrobiłem takie podparcie.
Mogę iść pierdolowy. Mogę zgubiłem swoją wędkę. O, jest.
Więc nie wiem, miałem niby zakaz budowania, ale w końcu coś zbudowałem.
Dobra, szukamy dalej. No ja nie mogę, znowu to koblowe dziadostwo. Myśmy kółko zrobili.
Chodź zobacz.
Dobra, w sensie... Czekaj, ja tu dach buduję, w sensie budowałem.
O, trader. To chyba ten. To chyba tak, to ten, co ty go spotkałeś.
Nie chcę tu. Kurczę.
Mówiłeś, że tutaj jest blisko już do tego, tak?
No, w sensie mówiłem, że wydaje mi się, że tu gdzieś może być domek chatki, bo takie mam przebłyski.
W sensie domek tej.
A co ja powiedziałem? Domek chatki?
Tak, powiedziałeś domek chatki.
Ja nie mogę. Miałem na myśli domek wiedźmy.
Mhm.
Bo ja pamiętam...
No to jak znajdziesz, gościu, jak znajdziesz domek wiedźmy, to od razu do mnie dzwoń, bo ja wiem jak i w sensie, który... Mam! Jest domek wiedźmy!
No, byczku, wystarczyło odpalić nagrywanie.
Ale to chyba nie ten. Ale to chyba nie ten.
Skąd wiesz?
No bo tamten był na ziemi stał, a ten jest na takich podporach.
Ja jestem w lesie brzozowym. Bez kitu.
Aha, ja szukam, czy to jak tam się popłynie, to dojdziemy do tego. Ale moim zdaniem to nie jest tam.
A wiesz co ja myślę? Że ty masz rację.
<laughs> No nie, to na 100% nie to. No to...
Dobra, gościu, ja się przebijam na drugą stronę lasu. Zobaczymy, co tam będzie.
Mhm.
O, gościu, ale mam pomysł na... Ale mam pomysł.
A ty ciągle nagrywasz?
Tak, tak, ale mam pomysł, gościu, na tytuł.
Czy nie? No.
Jeszcze nie wiem, czy tak będzie na pewno, ale mam pomysł, żeby zrobić poszukiwanie wieżowca, kilka fajnych struktur, czyli Kometowice #8. O, byczku, ale to będzie mocne.
No. Dawaj. No, gdzie jest to ten wieżowiec?
Tylko... Oj, byczku, trzeba było dla upewnienia jeszcze w łóżko kliknąć.
No, trzeba by było.
Ej, ja doszedłem do biomu górowego.
A ja jestem...
Ale chyba nic z tego.
Nie? Ja jestem ciągle na... Poczekaj, ja weź idź spać, czy nie możesz?
Nie mogę, bo jestem daleko od bazy. A co?
To wyjdź z serwera i wejdź, ja się prześpię i wejdziesz, to będzie już dzień.
A... No dobra.
Powiedz kiedy, powiedz kiedy.
No. Już.
Dobra, to wbijam. Ale myślę, że już powoli będę kończył ten odcinek. Żebym tylko nie zapomniał, jak się idzie. A chociaż mam znacznik. Dobra. Nawet sporo się oddaliliśmy, prawie... Nie, 1000? 500 kratek.
Mhm.
To ja sobie te waypointy już pousuwam na spokojnie poza nagrywką. A więc co? Widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli wam się film podoba. Subskrypcja z dzwonkiem, aby być na bieżąco. No i co? Widzimy się jutro albo pojutrze, jeszcze zobaczę, jak wyjdzie, ale myślę, że jutro będzie bardzo duża szansa. Myślę, że jutro będzie albo Fortnite, albo Minecraft. Ale myślę, że Fortnite może wleci pierwszy raz na kanał odcinek, bo był dwa razy live, ale odcinka nigdy nie było. Ja tu zrobię cyk i to <laughs> załatam drewnem. Dobra. No więc co, ja będę kończył ten odcinek. Jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. No i cześć.